Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ile bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ewangelia, którą słyszymy, to końcówka, czy ostatnia część kazania na górze, kiedy Pan Jezus cały czas wyjaśnia, jak mamy się modlić, jak mamy mówić, jak mamy żyć, jak interpretować prawo. I dzisiaj w tym, w tej części Pan Jezus pokazuje, że Bóg jest dobry. Że Bóg jest dobry i dlatego, ponieważ jest Bogiem dobrym, to daje. Daje dobro. I mamy prosić. Mamy być tymi, którzy mówią Bogu, o, mówią Ojcu o, o tym, czego potrzebujemy. To tak jak chcemy, żeby dzieci mówiły rodzicom, dziadkom, żeby mówiły, czego chcą. I tutaj widzimy takich komunikatów, czego nasze dzieciaki tutaj chcą, że co chwilę mówią rodzicom, czego chcą. I wtedy rodzice czy dziadkowie tak patrzą i no dobrze, tak prosi, no to, to dobrze. Chociaż już wiem, że tego cukierka może o dwudziestej trzeciej nie powinna jeść, no ale dobrze, no już i, i, tak, i tak mięknie serce. Ale czasami nie mięknie. Nie mięknie, dlatego że wiemy, jakie będą tego konsekwencje. Że wprawdzie o coś prosi, ale jak dostanie tego cukierka, no to już nie będzie spała przez dwie trzy godziny, albo na przykład jest uczulona na coś dziecko i, i wtedy będzie jeszcze gorzej, bo może być szpital. I o tym rodzice wiedzą, więc nie zawsze to, co dziecko będzie widziało jako coś dobrego, Dobre jest. Nawet jeżeli coś obiektywnie jest dobre albo smaczne, już nie mówimy o jakichś rzeczach, które są złe czy grzeszne, natomiast mówimy o czymś dobrym i nie zawsze to będzie dobre dla dziecka, a wie o tym ten, kto kocha. I ten, kto kocha, ojciec, który jest dobry, zrobi wszystko, żeby dać. Mamy prosić. To nie jest tak, że Jezus nam mówi, a w takim razie nie proście, bo ojciec wie lepiej. Chce, żebyśmy byli w postawie zależności. Dziecko, które prosi, nawet jak nie możesz mu kupić czegoś, albo nie możesz, bo za drogie, albo bez sensu w tym momencie, to i tak samo proszenie pokazuje, że jesteś dobrym ojcem, że jesteś dobrym rodzicem, dlatego cię prosi, bo cię kocha. I to, to patrzenie w ten sposób, że rodzic jest dobry, jest rodzicom potrzebne i Ojciec w niebie chce, żebyśmy tak samo się do Niego zwracali, a jednocześnie uczy modlitwy, w tym samym kazaniu na górze, uczy modlitwy bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, żebyśmy się tego uczyli. Myślę, że z czasem, chociaż wielokrotnie to jest trudno przyjąć, ale z czasem, jak dojrzewamy w Bogu, to w pewnym momencie zastanawiamy się, co jest dla nas tak naprawdę dobre, co będzie dla nas dobre. Czasami zmieniamy pracę i myślimy, ojejciu, ta zmiana pracy teraz, albo... A potem, a potem mija trochę czasu i widzimy, no to było dobre. To otworzyło jakoś oczy, albo, albo jakaś inna sytuacja, która wydawała się bardzo trudna, a potem Bóg dał, dał z tego coś, coś więcej. Czasem w tej sytu- w sytuacjach, w których jesteśmy, jest jakiś grzech bardzo konkretny, bo musimy, musimy coś zrobić, dlatego że ktoś upadł, ktoś zgrzeszył, ktoś się pokłócił, ktoś się rozstał, ktoś się nienawidzi i, i z tego powodu podejmuje jakieś decyzje. I, i to są sytuacje bolesne, ale Bóg z tego dalej, jeżeli mu ufamy, wyprowadza, wyprowadza dobro. Dobro dla nas bardzo konkretnie, nie chcę powiedzieć wystarczające, co, co takie, które nas dalej niesie, żebyśmy żyli w chwale Bożej. I wreszcie w momencie, kiedy się powierzamy, tak jak słyszeliśmy też i, i w psalmie, powierzamy dobremu Bogu, że On nas wybawia swoją prawicą, On się o nas troszczy, czyli znowu Bóg jest dobry i mamy o to prosić, to czasami słyszymy w sercu takie trochę przestrogi, którymi Bóg odpowiada na nasze wołanie.
To może być przestroga chociażby zwolnij, albo dzisiaj nie jedź, albo teraz, teraz nie prowadź tej rozmowy. I gdzieś słyszymy to w sercu, yy, takie ostrzeżenia Boże, takie zatrzymania Boże, które nam Bóg daje. Yy, one są owocem modlitwy bardzo często, że się gdzieś wcześniej modliliśmy za wyjazd, za pobyt, za, modlimy się za rodzinę i potem coś takiego słyszymy w sercu i, i czasem nawet jest tak, że tych ostrzeżeń Bożych nie słyszymy albo nie chcemy ich brać pod uwagę, bo y, jesteśmy tak w emocjach, jesteśmy w taką, w jakimś takim myśleniu, że musimy swoje zrobić i dobre dla nas będzie coś odwrotnego niż Bóg dla nas założył. Ale czasami wtedy w ostatniej chwili nawet Bóg posyła jakiegoś anioła, konkretnych ludzi, którzy zmieniają bieg jakiegoś wydarzenia, bo albo zabierają kluczyki, żeby nie jechać, albo, albo z kimś tam pogadają i się wszystko odmienia i ktoś nagle zaczyna widzieć sprawę inaczej, inaczej zagłosuje, podejmie inną decyzję. Także to są takie rzeczy, które, które Bóg czasami wystawiając też, albo wystawiając nas na próbę, ale, a, na, czyli patrząc na nasze zaufanie, ale też czasami jest tak, że po prostu zło się sroży i, i to zło gdzieś nas próbuje nam coś zniszczyć, odebrać, aż w pewnym momencie Bóg w tym wobec zła mówi basta, nie? Że ten krzyż tym razem nie będzie prowadził do śmierci i zmartwychwstania, tylko że Bóg ocala w jakiś taki sposób właśnie przez kogoś. Także patrząc na tę Ewangelię, zachęcam, żebyśmy budzili w sobie tę troskę Bożą o nas. Bóg, który jest dobry i troszczy się o nas, i to widzimy, a z drugiej strony, żebyśmy tej dobroci Bożej ufali, że On w swoim czasie i w swój, na swój sposób doprowadzi do naszego ocalenia. I, i za każdym razem Bogu na tym zależy, bo, bo, bo On chce, żebyśmy byli zbawieni. To jest kierunek Bożego działania. Nie tyle to krótkie posiadanie cukierka, bo teraz bardzo go pragnę, tylko Bóg chce, żebyśmy mieli tę perspektywę życia i czasami sytuacje, które nie wydają nam się dobre, albo nie są dobre, bo są spowodowane czyimś grzechem, Bóg poprowadzi, że zwyciężymy w nim, jeżeli będziemy Mu ufać. Amen.